Dziś z kolejnym zatańczysz znów, a więc jednak się nie zmieniłaś. Wszystkich twoich kolegów znam, wszystkich, których za noc zwodziłaś. Kiedy ci będzie wreszcie dość? Czekam na to od lat, dziewczyno. Kiedy przeszkodzi ci w tym ktoś i zostaniesz mą jedyną. Dlaczego ty mi w głowie zawróciłaś? Spojrzenie swoim słodkim mnie zbawiłaś. Czekam, aż nadejdzie wreszcie chwila, która tylko dla nas była. Dlaczego ty mi w głowie zawróciłaś? Spojrzenie twoim słodkim mnie zbawiłaś. Tak, czekam, aż nadejdzie wreszcie chwila, kiedy była w nas. <laughs>